Jestem taka zmęczona.
A niech się wreszcie powyżynają.
Geralt z Rivii. Wiedźmin i od jakiegoś czasu znany pięściarz.
A o tobie mówią, że nie masz imienia.
Na razie możesz mówić mi Zdenek.
Nie wyglądasz na potężnego pięściarza.
A, więc to tak. Przyszedłeś tutaj się ze mną zmierzyć.
Jakżeś zgadł?
Gotów do walki?
Tak.
Nie traćmy zatem czasu. Gratulacje, Wiedźminie. Jesteś jedną z kilku osób, które mnie pokonały.
Kilku? Ponoć jesteś niezwyciężony.
A tak, bo rezerwuję sobie prawo do rewanżu. A nikt jeszcze nie pokonał mnie dwukrotnie.
Mhm.
Może następnym razem. Jestem zmęczony.
Gotów do walki?
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
Ząb! Gdzie jest mój ząb?
Obawiam się, że podczas walki zostawiłeś go w mojej dłoni.
Cóż, zatrzymaj go! Wygrałeś ze mną drugi raz. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Jakoś wcale się nie dziwię.
Napiłbym się.
Gdzie był król? Gdzie był król?
Kiedy to wszystko się zaczęło?
Kiedy to wszystko się zaczęło?
Napiłbym się.
Czarne chmury nad Temerią. Czarne chmury.
Napiłbym się.
Witaj, Geralt. Foltest prosił, żebym sprawdził, jak sobie poradzisz.
Widzę, że zaufanie to podstawa.
Wiesz, jaki on jest. Poza tym ten potwór to jego córka. W pewnym sensie go rozumiem.
To dobrze, że rozumiesz. Ale czego chcesz ode mnie?
Foltest nie jest głupi i wie, że klątwa królewny to czyjaś sprawka. Nie wierzy, że sama zmieniła się w potwora. Na pewno w krypcie znajdują się jakieś dowody. Mam przekazać, że musisz je znaleźć. Foltest proponuje zacząć od sarkofagu, w którym ponoć sypia księżniczka.
Spełnię rozkaz króla, a teraz pokaż mi drogę do królewny.
Chodź za mną.
Napiłbym się.
Przykro mi, Geralt, brama zamknięta. Musisz się najpierw zająć bestią. Sam rozumiesz, zasady bezpieczeństwa. Przykro mi, Geralt, brama zamknięta.
Niedługo będzie świtać. Jeśli mam ją zabić, nie zostało mi wiele czasu.
Już świta. Jeszcze tylko chwila i strzyga zostanie odczarowana.
Gdzie ja jestem?
Adda? Nic ci nie jest?
Co się stało?
Już po wszystkim. Już dobrze.
Geralt.
Dobrze się czujesz?
Tak, już lepiej.
Muszę cię spytać o salamandrę.
O, Geralt. Wszystko przez tego paskudnego magistra. Oszukał mnie. Obiecywał władzę i zaszczyty. Odkąd ktoś go zabił, nie kontaktowałam się z salamandrą.
Magister nie stworzyłby tych wszystkich mutantów. Nie wspominał o jakimś magu?
Kiedyś był z nim taki odrażający osobnik, Azur, czy jakoś tak się nazywał. Magister powiedział, że jest potężnym czarodziejem. Nic więcej nie wiem.
Wiesz, gdzie go znaleźć?
Niestety.
Nie martw się, już ci nic nie grozi. Zabiorę cię do domu.
O, moje ręce są całe we krwi. Ja zabijałam, mordowałam tylu ludzi.
Nie myśl o tym, to nie twoja wina. To już nie wróci.
Pamiętam, jak przez mgłę. To było ważne. Ukryłam coś w sarkofagu, musisz to zobaczyć.
Dobrze, zobaczę.
Przytul mnie, Geralt, tak mi zimno.
Lepiej wyjdźmy z tych podziemi. Na górze poczujesz się lepiej.
No i?
Zamknięcie mnie w krypcie było naprawdę miłym gestem, Velerad.
Rozkaz króla. Przykro mi, Wiedźminie.
Odczarowałem królewnę. Addo. Velerad zabierze cię do domu.
A niech mnie, Wiedźminie. Po raz drugi cię nie doceniłem.
Jak to mawiają, do trzech razy sztuka.
Foltest dał mi coś dla ciebie na wypadek, gdyby ci się udało. Oto diabeł, zerrikański sejmitar. Legenda mówi, że hartowano go w smoczej krwi. Jest magiczny. Wiem, że wolisz proste ostrza, ale ten jest wyjątkowy. Będziesz z niego zadowolony.
Mam dowód na to, że ktoś wywołał przemianę królewny w strzygę.
Co to za dowód?
Król chciał dowiedzieć się pierwszy.
W porządku.
To wszystko?
Tak. A nie, byłbym zapomniał. Król kazał ci przekazać, że jeśli chcesz uleczyć chorobę, musisz udać się do starego dworzyszcza. Powiedział, że zrozumiesz, o co chodzi.
Rozumiem. Bywaj.
Bywaj, Wiedźminie.
Łaskawy panie.
W sprawie ogłoszenia.
A, tak, tak. Cmentary. Cmentary nam żyć nie dawały. Ale już żeście je ubili. Macie 5 żuchw na dowód.
Tak, oto one.
O, dziękuję. Mam nadzieję, że nie będziemy już mieć problemów. Oto zapłata.
Wiedźmin Geralt. Co cię sprowadza?
Dentysta, Zachin Schmarc. To tłumaczy jęki dochodzące z twojej wieży. Powinieneś znieczulać klientów.
Ależ oczywiście. Tyle, że uczulony jestem na zioła, więc znieczulam tylko za dodatkową opłatą.
Nawiasem mówiąc, pusto tu. Pewnie jęki wszystkich odstraszyły.
Faktycznie. Ale to przez tę rozpierduchę między komandami a zakonem. Przynajmniej mogę oddawać się mojej pasji. Zbieram zęby. Mówiłem ci już? A tutaj, na wojnie, znalazłem tyle ciekawych okazów, że ho, ho, nie mówiąc już o zębach różnych stworzeń.
Dziwne hobby.
Bo ja wiem, takie jak każde inne.
Zainteresują cię pewnie kły Fledera.
Fledery! Bardzo, bardzo interesujące. Czy wiesz, że mają w zębach takie kanaliki do wysysywania krwi? Ech, jesteś wiedźminem. Pewnie wiesz. Oto twoje 100 orenów. W czym pomóc?
Znalazłem ciekawy komplet zębów zjadarki.
Zjadarka. Uzębienie jak u staruszki. Wstawiałem ostatnio ząb takiej jednej. Złoty. Wystaw sobie, pytała, skąd złoto. A bo ja wiem, komu to kuzyn Iwan je zaiwanił. W każdym razie cały ząb przyniósł pewnie z truposza. 125 orenów. To moja cena.
W czym pomóc?
Mam dla ciebie kły Alpa.
Ciekawe, bardzo ciekawe. Alpy wstrzykują ofiarom substancję znieczulającą. Może udałoby mi się zsyntetyzować ekstrakt? Mógłbym wtedy używać znieczulacza, który nie powoduje u mnie uczulenia. Masz 150 orenów. Ach, szanić. W czym pomóc?
Spotkałem na bagnach słynnego pięściarza Zdenka.
To mój idol! Nie mów, że udało ci się zdobyć jego ząb! Wspaniały, wspaniały okaz do mojej kolekcji. Zapłacę za niego 250 orenów.
Mam nadzieję, że masz już w miarę kompletną kolekcję.
Tak, tak. Głównie dzięki tobie, Wiedźminie. Pozwól, że odwdzięczę ci się za twój trud. Oto Gwalkir, krasnoludzki Sichil. Na potwory może się nie przyda, ale ludzi glancko ciacha.